Cześć, nazywam się Rafał i witam Cię w drugim odcinku IP BOX dla designerów. W tym odcinku powiem, jakie są wymagania formalne skorzystania z preferencji IP BOX, jak zastrzec wzór przemysłowy, kto Ci w tym pomoże oraz kto może być beneficjentem tej preferencji. Więc zaczynamy od tego, że żeby uzyskać możliwość skorzystania z IP BOXa, musisz mieć zastrzeżony wzór przemysłowy. To, że coś wymyślisz, opracowujesz, masz w głowie, to za mało. Musisz się zwrócić do urzędu i tam opisać swój nowy pomysł i uzyskać na niego prawo ochronne, czyli w tym przypadku wzór przemysłowy. Organem powołanym do tego w Polsce jest Urząd Patentowy Rzeczpospolitej Polskiej. Możesz zastrzec też to w Europejskim Urzędzie Patentowym, możesz uzyskać też ochronę ogólnoświatową, ale nie jest to potrzebne. Jeżeli chcesz opodatkować się IP Boxem, to musisz być polskim rezydentem podatkowym i mieć wzór przemysłowy zastrzeżony co najmniej w Urzędzie Patentowym Rzeczypospolitej Polskiej. Kto Ci w tym może pomóc? Pomogą Ci w tym specjaliści od własności intelektualnej i prawnej, tacy na przykład, których my zatrudniamy, ale możesz też zwrócić się o pomoc do rzeczników patentowych. To jest zawód, który zajmuje się właśnie między innymi zastrzeganiem wzorów przemysłowych. Zanim zaczniesz zastrzegać i myśleć o zastrzeżeniu, proponuję Ci, ażebyś wyszukał kilka wyszukiwarek wzorów przemysłowych w internecie i odszukał to, czego szukasz. Po słowach kluczowych łatwo dojść, czy ktoś już nie zastrzegł czegoś podobnego, co Ty masz jeszcze w głowie. Kto może zastrzec taki wzór przemysłowy? Zasadniczo autor, ale może za niego to ktoś inny zrobić. Jak zobaczycie sobie w wyszukiwarkach wzorów przemysłowych jakiś konkretny wzór przemysłowy, jest tam osoba zastrzegająca, jest tam kto jest autorem. Więc zasadniczo autorem jest taka osoba, która coś wymyśliła. Za wyjątkiem umowy o pracę, bo wtedy prawa autorskie do jakiegoś wzoru przemysłowego przechodzą z automatu na pracodawcę, o ile przedmiotem umowy jest właśnie to wymyślanie jakichś wzorów przemysłowych. Jeżeli pracujesz na umowę zlecenie, o dzieło, czy współpracujesz na zasadzie B2B, działalności gospodarczej, to te prawa autorskie zostają u rzeczywistego autora i to autor może skorzystać z preferencji IP BOX. To on dochody otrzymywane z tego wzoru przemysłowego może opodatkować tym niższym 5% podatkiem dochodowym. Zapraszam do kolejnego odcinku, w którym będę mówił o kolejnych kwestiach, aż do wyczerpania tematu. Do zobaczenia.